Ah. Coś tu światełka jakoś mało. O. O! Cześć siemanko moi drodzy. Witam Was na kanale czuga Design. Dzisiaj złożę swoją pierwszą drukarkę trzy D. Zamówiłem w końcu swoją drukarkę trzy D i pewnie coś pojawi się czy na tym kanale, czy na kanale głównym z drukowania, z customowania dzięki drukarce trzy D. Wcześniej pożyczałem ją od Grześka, dlatego bardzo dziękuję. Może jeszcze się zdarzy, gdy się ta zepsuje lub będzie jakiś duży projekt, ale dzisiaj postaram się razem z Wami złożyć tą drukarkę i coś na niej wydrukujemy. Dis to będzie Twoja największa konkurencja w drukowaniu rzeczy na drukarkach trzy D. Nie, oczywiście żartuję, ale może coś tam się pojawi z takich rzeczy. Zaczynajmy. A nie, nie, bo jak jesteś tu nowy, to pamiętaj, żeby zostawić suba razem z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, bo oprócz takich są też graficzne i inne, zresztą można zobaczyć. Łapka w górę mile widziana, a w komentarzach piszcie, co na takiej drukarce mógłbym wydrukować. Na przykład. Bo nie mam pomysłu na inny komentarz. Albo jak wam mija dzień. Zaczynajmy. Na sam początek mm, kupiłem cztery filamenty. Biały, że później jak będę jakieś customy robił, malował, no to będzie mi najłatwiej. Wtedy tylko lekko prysnę podkładem. Mam również czerwony, niebieski, pewnie dlatego, że to mój ulubiony kolor, i czarny. Taki klasyk chyba, tak mi się wydaje, że czarny taki klasyczny dosyć. No dobra, zobaczmy, co to jest w zestawie. Wiem, że jest bardzo dużo y, tutoriali, w jaki sposób można właśnie tą drukarkę złożyć, a to jest w ogóle model Ender, y, Ender trójka, wersja druga. No i w sumie jestem ciekawy, bo nigdy nie widziałem, jak, y, jeszcze nie oglądałem tutoriali, jak złożyć to i nie wiem, w jakim to, w jakiej to formie przyszło. Ale taki unboxing myślę, że może być całkiem ciekawy. Ogólnie pierwsza rzecz jest taka, że to jest wszystko zapakowane w naprawdę masywnym kartonie. I myślę, że raczej ciężko było tutaj coś uszkodzić, a że to pewnie przychodzi zawsze z Chin. To dobrze, że to tak pakują. Uuu, ale powiem wam, że jestem trochę zaskoczony pakowaniem pian- w piance. Zobaczcie, jak to wygląda. W ogóle pianka jest docięta, wyprofilowana. Bardzo fajnie. Kurczę. No postarali się. Postarali się. No dobra, co my tu mamy? I mamy tu instrukcję. O, mamy tutaj ten cały y, z płytę, tak, która idzie na tą płytę grzewczą. Jeżeli znacie się bardziej na drukowaniu trzy D niż ja, no to wiadomo, poprawiajcie mnie w komentarzu, na pewno to będzie dla mnie bardzo pomocne, jeżeli o jakiejś części powiedziałem coś źle. O, tu będzie chyba od stelażu. Tak, tu mamy wyświetlacz. Jest ten cały mechanizm do rozgrzewania chyba, tak? Dobrze mówię? Czy dobrze mówię? No, znaczy wiecie, o co chodzi. Cała ta głowiczka, ale to chyba już wyciągam w całości. O, tu jeszcze pod spodem jest te. Jeszcze są tu pod spodem gadżety, słuchajcie. Dobra, no to zaraz to wyciągnę. A co my mamy tu pod spodem? O, są te rolki, jest kabel.
To kompletnie nie wiem, co to jest. To jest do jakiegoś chyba modułu, nie wiem. Nie mam pojęcia, ale dostaliśmy nawet trochę filamentu białego. Jest szpacheleczka, jest coś takiego. Tutaj kolejne prowadnice. Czy prowadnice, czy to kluczyki, cały zestawik. No dobra, czy jest jakaś niespodzianka pod spodem? Nie. To by było wszystko. Dobra, karton. Ojej. No dobra, udało się jeszcze wyciągnąć to. Czyli w sumie chyba podstawę tą całą. Jest sporo kabelków <laughs> do połączenia, ale wygląda to całkiem, całkiem spoko. Wszystko poukładałem, żeby w miarę udało mi się e, znaleźć rzeczy. Fajnie, bo są klucze, są tu, jest tu jakaś obcinaczka i tak dalej. E, no fajnie, że ten zestaw jest w miarę taki bogaty. Trochę przeraziło mnie to, że jest bardzo dużo woreczków, w których są śrubki i różne inne rzeczy. To, to takie trochę klocki Lego, tym bardziej jak zobaczyłem instrukcję. Tutaj były jakieś, nie wiem co tutaj mamy. E, komu to potrzebne? Nie wiem, czy uda mi się złożyć to z instrukcją, czy bardziej pokuszę się o e, pomoc w poradnikach YouTube'owych, a myślę, że ich jest tam naprawdę dosyć sporo i chyba po prostu tak zrobię, że YouTube mi pomoże. No ja to trochę zrobię na timelapsie, bo wydaje mi się, że nie będzie sensu robić tego samego, co, co ludzie na poradnikach, tym bardziej, że ja się na tym zbytnio nie znam. Słuchajcie, no chyba się udało, zajęło to chyba ponad godzinę e, z filmem, który trwał osiem minut. To jest dosyć ważna informacja. No nigdy tak, czegoś takiego nie robiłem, więc jakby wrzucam filament i zrobimy druk testowy, czy w ogóle naprawdę to wszystko działa. I to, moi drodzy, byłby w sumie mój pierwszy wydruk, taka czaszeczka. Model pobrałem z, ze strony, która, na której można w ogóle znaleźć bardzo dużo darmowych modeli. E, pomalowana na złoty kolor. Możliwe, że już widzieliście tą czaszkę, ponieważ powstał odcinek, gdzie robiłem customowy procesor, bardziej właśnie opakowanie customowe. Tam będziecie mogli zobaczyć pełny odcinek, gdzie dorzuciłem L E D, zrobiłem opakowanie, ale w tym odcinku właśnie chciałem Wam pokazać, że to całkiem fajnie to wyszło, jak już jest pomalowane na złoto. Zresztą na przebitkach widzicie samą czaszkę, jak będziecie chcieli zobaczyć pełny odcinek, no to wrzucam Wam link w opisie, żebyście zerknęli na głównym kanale, jak to wyszło. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej takich akcji z drukarką trzy D, żeby pobrać jakieś szablony, może bardziej praktyczne rzeczy podrukować, no i stworzyć tutaj odcinki na ten temat. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach, to coś na pewno wymyślimy. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Na razie, trzymajcie się, cześć!